Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, dlaczego ludzie zostają kapłanami? Od dawna nurtowało mnie to pytanie. Prawosławny pop czy katolicki ksiądz to jakby pośrednik między ludźmi i ich ziemskim życiem, a tym, co nadaje temu życiu głęboki sens, a zarazem leży jakby poza granicami Poznania. Religia to, Religia to osobny świat, który jest schowany albo głęboko w zakamarkach duszy, albo wysoko w niebie. I pewnie tylko w świątyni dusza może zjednoczyć się z Bogiem, dostąpić tajemnic naszego istnienia. I nie jest ważne, do jakiej świątyni prowadzi cię Twoja droga. Do katolickiej, prawosławnej czy jakiejkolwiek innej. Wszystkie religie są konarami tego samego drzewa, korzenie którego zagłębiają się w historię tysiącleci drzewa chrześcijaństwa. Prawosławni w Kobryniu pewnie jak w żadnym innym mieście są tolerancyjni w stosunku do przedstawicieli innych wyznań. Poza trzema cerkwiami, w Kobryniu znajduje się katolicka świątynia oraz dom modlitwy baptystów. Nasz program opowie o katolickiej społeczności w Kobryniu. I niechże historia Kobryńskiego Kościoła stanie się kroniką gorzkich chwil i szczęśliwego zmartwychwstania całego naszego miasta. Z głębi wieków płyną do współczesności wzmianki o pierwszym kościele. Rok 1513 uważa się za datę założenia pierwotnej świątyni. To nie był znany nam wszystkim budynek, w którym obecnie mieści się katolicka świątynia, lecz drewniany, mieszczący się w samym centrum ówczesnego miasta. Takim Początek wieku XVI, czasy panowania królowej Anny Kobryńskiej. Jedną z pierwszych świątyń wybudowanych w Kobryniu był właśnie, ko y właśnie Kościół. Zachowała się rzeźba, za datę powstania której uważa się początek XVI wieku. Świątynia kilka razy była przebudowywana. Współczesny kościół pod wezwaniem w niebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Został wybudowany w latach 40. XIX stulecia. Założycielem był ksiądz Antoni Kisielewicz, który później pochowany został w jego prawej bocznej nami. Przez wieki swego istnienia Kościół został najładniejszą świątynią w okolicach. Bogato usiane drogocennymi kamieniami złocone ołtarze błyszczały jak słońce. Znajdowały się tutaj przepiękne organy oraz rzeźby, elementy wyróżniające katolickie świątynie. Ze ścian spoglądały oblicza świętych. Przy płomychach świec, pod cieniem majestatycznych kolumn, otwierała swój modlitewnik i przekładała paciorki piękna, lecz nieszczęśliwa Królowa Anny i prekrasna Karolewa Anna. Lecz dzisiaj odwrócimy kartki historii i opowiemy o względnie niedawnej przeszłości kobryńskiego kościoła. Druga wojna światowa, wieczorami ciszę ulicy Pińskiej spowijała głęboka mgła, przerywana gdzie nie gdzie tylko szczekaniem niemieckich owczarów. wśród śmierci kościół żył, niosąc ludziom światło i nadzieję. Odprawiały się msze. Co niedzielę z Kobrynia oraz pobliskich wsi podążali do kościoła liczni wierni. Lecz i kościół nie minęła czasza gorliczy. W 1942 roku księża Jan Wolski i Władysław Grobelny zostali rozstrzelani przez hitlerowców. Dlaczego? Wystarczyło przegarnąć żydowskie dziecko lub nie wykonać poleceń komendantów. Wystarczyło po prostu bycie księdzem. Proboszczem kobryńskiej świątyni został ksiądz Józef Chorodeński. Wtedy miał 32 lata i nie mógł jeszcze wiedzieć, jak zamierza doświadczyć Bóg jego wiarę i życia. Tak samo jak kropelka cieczy ma ten sam skład co cała ciecz, tak życie księdza Józefa zawiera wszystkie trudy i cierpienia, których doświadczali w tym czasie wszyscy wiecznie. Odzwierciedla też krzyżową drogę chrześcijaństwa na Białorusi. Wojna w Kobryniu skończyła się w 1944 i ludzie odetchnęli z wulką.